Cześć, siemanko. Dzisiaj w materiale rozwiązanie problemu, o którym wspominałem w poprzednim materiale, czyli jak zmniejszyć obrzęk limfatyczny, wykonując drenaż limfatyczny. Serdecznie zapraszam. Na samym wstępie wyjaśnijmy sobie, czym jest drenaż limfatyczny. Jak sama nazwa mówi, ma on na celu udrożnienie, poprawienie przepływu limfy. Jego celem jest odprowadzenie nadmiaru chłonki z przestrzeni międzytkankowych do węzłów chłonnych. Do węzłów chłonnych, ponieważ w tych miejscach przerabiana jest limfa. Czym są węzły chłonne? O tym w mm, utworze, który kolega napisał, sami posłuchajcie. Ponieważ właśnie tam przerabiana jest limfa. Pamiętaj o tym, aby te węzły chłonne odpowiednio pobudzać, ponieważ zmniejszysz prawdopodobieństwo wystąpienia obrzęku. Jasne, oczywiście większość wypadków, w których pacjent ma obrzęk limfatyczny, najczęściej ma związek czy to z jakimiś powikłaniami pooperacyjnymi, urazami mechanicznymi, po zabiega, po nowotworze. Natomiast, aby odpowiednio układ limfatyczny pracował, po prostu się ruszaj, po prostu o siebie dbaj. No i okej, skoro był akcent muzyczny, to czas się trochę poruszać. Przechodzimy do ćwiczeń. Aktywujemy węzły chłonne kończyny dolnej, nieważne, lewej czy prawej. Na potrzeby filmu załóżmy, że obrzęknięta jest lewa część, lewa noga, lewa kończyna dolna. Ręce połóż sobie na jamie brzusznej. Jama brzuszna jest też ważnym miejscem zarówno jak o kończynę górną, jak i kończynę dolną. Tutaj jest bardzo dużo węzłów chłonnych. Wykonuj dziesięć okrągłych ruchów z dociskiem do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. dziesięć do wewnątrz, nacisk do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. Załóżmy, że zrobiliśmy już tych dziesięć razy. Przejdź piętro niżej, ręce połóż między Twoim pępkiem a spojeniem łonowym i wykonaj to samo. Zrobiliśmy dziesięć razy. W celu sprogresowania sobie tego prostego ćwiczenia możemy wykorzystać jakąś piłkę czy poduszkę, którą umiejscawiasz sobie w tym samym miejscu między pępkiem a spojeniem łonowym i na wdechu wyrzucasz tą piłkę, tą poduszkę z brzucha, na wydechu ta piłka się zatapia. To ćwiczenie też Tobie pomoże w aktywowaniu tych węzłów chłonnych, pobudzenia przepony do pracy. No i załóżmy, że zrobiłeś to już dziesięć razy. No i okej, lecimy dalej. Aktywujemy nasze pachwiny. Prawa noga w wykroku, kąt dziewięćdziesiąt stopni w trzech punktach, staw biodrowy, kolanowy, skokowy, miednica zawinięta w przód, małe, krótkie ruchy Na pewno czujesz, jak tutaj zginacze bioder, pachwina się rozciąga. Jak poczujesz, że się, jak poczujesz takie mocniejsze rozciąganie, przytrzymaj sobie, wróć, przytrzymaj, wróć, przytrzymaj, wróć. Możesz ten ruch rozciągania wydłużyć. I znowu dziesięć ruchów. I znowu, jak poczujesz, że to miejsce jest luźne, rozluź-, rozciągnięte, nie sprawia, jak już nie czujesz tego, rozciąg- tego rozciągania, możesz sobie znowu sprogresować, robiąc dłuższy ruch. Warto powtórzyć na drugą nogę, nie zaszkodzi. Ok, zakładam, że zrobiliśmy. Znowu piętro niżej. Jeśli masz gumę akcesoryjną do ćwiczeń, super. Jak nie masz, chwytaj ręcznik. Ręcznik umiejscawiamy sobie na stopie i robimy zgięcia w stawie kolanowym. Kąt dziewięćdziesiąt stopni, wyprost. Pobudzamy węzły chłonne w dole podkolanowym. No i okej. Wykorzystaj sobie już mm, ręcznik, który umiejscowiłeś na stopie, do zgięcia grzbietowego, zgięcia podeszwowego. Tam też znajdują się węzły chłonne, nie zaszkodzi je aktywować. Ok. To samo możemy zrobić z drugą nogą, nie zaszkodzi. Dla chętnych zestaw kilku jeszcze prostych ćwiczeń. Zaczynamy sobie od unoszenia tułowia. Hop, hop, hop. Tym samym aktywujemy też węzły chłonne znajdujące się w okolicach pośladków. Te ćwiczenia nie mają być wykonywane w bardzo szybkim tempie, natomiast też nie mają być wykonywane zbyt wolno. Naszym celem jest pobudzenie tych węzłów chłonnych, więc nie chcemy iść spać, tylko się budzić. Ok, mamy. Dobra, prawa noga wyprostowana. Pod lewą, yy, lewy, lewą tylną część uda wkładamy ręce i wykonujemy wyprost w stawie kolanowym.
Tak jest. dziesięć razy. Tak jest. Możemy aktywować sobie jeszcze węzły chłonne w naszych pachwinach. Noga wyprostowana i rysujemy kółeczka dziesięć w lewo, dziesięć w prawo. Tak jest. Możesz znowu przytrzymać sobie tylną część uda rękoma i robić zgięcia podeszwowe, grzbietowe, podeszwowe, grzbietowe. Ok. Odłóż sobie stopę na ziemię, powtórz to samo z drugą nogą i tym samym jesteś dobrze przygotowany do drenażu limfatycznego. Na pewno drenaż będzie jeszcze bardziej skuteczny. No i okej, to były ćwiczenia pobudzające nasze węzły chłonne w kończynie dolnej. To czas na kończynę górną. Jeśli chodzi o kończynę górną, warto pobudzić sobie jamę brzuszną, mostek, obojczyki, no i oczywiście pachy. W stawach łokciowych, w nadgarstkach i w nasze palce. Zaczynamy od unoszenia ramion. dwadzieścia razy. Na pewno poczujesz, jak tutaj Twoja linia pachowa się aktywu-, aktywizuje, pobudza. Hop, hop. Załóżmy, że zrobiliśmy. Zginanie ramion. Możesz w ten sposób, w ten sposób obojętnie. Ćwiczenia są przeznaczone dla osób mm, mniej wytrenowanych, osób, które wychodzą dopiero po kilku tygodniach, kilku miesiącach spędzonych w szpitalu. Te ćwiczenia to nie są treningi personalne, to są ćwiczenia bardzo proste w celu wrócenia do pełnej sprawności. Jedziemy dalej. Były węzły chłonne pod pachą, były węzły chłonne w, pod, w stawach łokciowych. No to przechodzimy do nadgarstków. Na pewno oglądaliście mapety. Robimy taki ruch i pobudzamy nasze nadgarstki. Hop, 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 hop. Tak jest. Jak zrobimy nadgarstki? Ruszamy naszymi paluszkami. Może coś tam strzelać, strzykać. A to dobrze. O to nam chodzi. Pobudzamy do pracy. Nie ma spania, chłopacy. Dobra, same paluszki, te dystalne części.
No i okej, to wszystko możesz powtórzyć dwa trzy razy. W ten sposób będzie bardziej skuteczny ten drenaż limfatyczny. No i to by było na tyle. No dobra, za nami część teoretyczna, jak i aktywacja węzłów chłonnych w kończynach dolnych, kończynach górnych. Czas na praktykę. Wykorzystamy tutaj pacjentkę z obrzękiem limfatycznym kończyny górnej. No i w jaki sposób ten drenaż limfatyczny wygląda? Wykorzystujemy grawitację, czyli nasza kończyna górna najlepiej jakby znajdowała się na jakimś klinie. Ewentualnie możemy ją podtrzymywać ręką. Tempo bardzo wolne, kierunek do centrum ciała, siła bardzo niska. Może w ten sposób. W drenażu limfatycznym będziemy przepychać wszystko do środka naszego ciała. Na potrzeby filmu ustalamy, że obrzęknięta jest ta dystalna część, czyli dłoń, ta najdalsza od centrum ciała. Bardzo często zresztą występujący obrzęk. Tworzy się tutaj taka poduszeczka. Ale w jaki sposób ten obrzęk będziemy przepychać do tych naszych węzłów chłonnych? W pierwszej kolejności pobudzamy te największe węzły chłonne w naszym ciele. To będzie jama brzuszna, to będzie mostek z obojczykami i to będzie pacha. Okay. Kładziemy dwie ręce na jamie brzusznej pacjenta i wykonujemy dziesięć kół w miejscu z naciskiem do wewnątrz, wypuszczeniem do zewnątrz. Nacisk do, do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. Nacisk do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. Powtarzamy to dziesięć razy. Następnie przechodzimy piętro niżej i robimy to samo. Nacisk do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. Dokładnie tak. Jak zrobimy ćwiczenia yy, wykonując koła w miejscu, możemy zaktywizować naszego pacjenta do ćwiczeń oddechowych w taki sposób, aby aktywować naszą przeponę, naszą jamę brzuszną. Kładziemy dwie ręce na brzuchu pacjenta i każemy zrobić głęboki wdech w taki sposób, aby aktywować przeponę. Na wydechu robimy docisk. Wdech, brzuch się unosi, na wydechu dociskamy, możemy zrobić koło i powtarzamy dziesięć razy. Wdech, wypuszczamy i robimy kółeczko. Mhm.
I wypuszczamy. Zatapiamy ręce, robimy kółeczko. W ten sposób aktywujemy węzły chłonne w jamie brzusznej. Idziemy sobie wyżej przez nasz mostek, wykonując okrężne ruchy poprzez lewy obojczyk, poprzez drugi obojczyk. No i idziemy do pachy. Mhm. I też koła w miejscu, nacisk do wewnątrz, wypuść do zewnątrz. Nacisk do wewnątrz, wypuść do wewnątrz. No dobra, ok. Zrobiliśmy delikatną aktywację. Wykorzystamy sobie też trochę oliwki, aby zmniejszyć tarcie. Naszym celem nie jest doprowadzenie do przekrwienia, także nasmarowanie takim o, środkiem poślizgowym nie zaszkodzi. Ok, w pierwszej kolejności rozprowadzimy sobie olejek po całej kończynie. No i ok. Tak jak mówiliśmy sobie, obrzęknięta jest część po zewnętrznej stronie. Wytworzyła się tutaj taka poduszeczka. Tą poduszeczkę chcemy przepychać do węzłów chłonnych, natomiast nie inaczej. Zanim tą poduszeczkę będziemy przepychać wyżej, my w tych wyższych segmentach, czy to w nadgarstku, ramieniu, ramieniu czy pasze, musimy w pierwszej kolejności zrobić tam miejsce, aby ten obrzęk przepchnąć. Czyli w pierwszej kolejności zaczynamy sobie od naszego barku i możemy przepychać do obojczyka, możemy tą wewnętrzną część przepychać sobie do linii pachowej, tą zewnętrzną stronę do łopatki. Czyli najpierw przygotowujemy sobie miejsce, gdzie ten obrzęk będziemy przepychać. Wykorzystujemy również pozycję drenażową w taki sposób, aby grawitacja nam pomagała w odpływie tej, tej limfy. Stanę do Was tyłem, aby Wam pokazać tutaj tą wewnętrzną część. Luźno.
Do linii pachowej. Możemy nawet pociągnąć właśnie przez linię pachową do samego brzucha, do jamy brzusznej. Możemy chwycić sobie takim chwytem półpierścieniowym. Przepchnąć do obojczyków, do łopatki. Ok. Idziemy sobie niżej. Staw łokciowy. Ok. Pobudziliśmy je i przepychamy wszystko. Od nadgarstka do stawu łokciowego. Takim chwytem półpierścieniowym. I możemy sobie przepychać to wszystko znowu wyżej. Do łopatki, do obojczyków, czy właśnie do linii pachowej, a nawet jamy brzusznej. Ok. No i idziemy sobie na nadgarstek. Trochę możemy go też zaktywizować, pobudzić. No i wchodzimy na tą naszą poduszeczkę. Dla pacjentów to będzie bardzo często, dla pacjentów to będzie bardzo często przyjemne. Będą czuć, że ta kończyna jest lżejsza, że nie jest taka gorąca. Uczymy pacjentów tego, aby mogli samemu w domowych warunkach ten prosty zabieg wykonywać sami. Tak jak widzicie, tutaj filozofii nie ma. Na pewno znajdziesz te dziesięć minut w ciągu dnia, aby ten zabieg wykonać. A jeśli obrzęk e, czy kończyny górnej, czy kończyny dolnej tobie doskwiera, to masz wystarczającą motywację, żeby te dziesięć minut w taki sposób spędzić. Czyli tak, zrobiliśmy sobie poduszeczkę, zrobiliśmy sobie palce, przechodzimy na część dłoniową i powtarzamy.
W następnym filmie będę pokazywać, tak naprawdę nie ja, tylko pacjentka, w jaki sposób wykonuje się autodrenaż po mastektomii. Autodrenaż po usunięciu węzłów chłonnych, bo pacjentka nie, nie miała usuwanej piersi, miała usuwany gruczoł piersiowy. Więc ten materiał też dla Was jest przygotowany, tak aby Was pozostawić z taką rzetelną wiedzą, w jaki sposób jesteście sami w domowych warunkach sobie po prostu poradzić. No dobra. I znowu idziemy sobie segment wyżej, przepychamy to, co z nadgarstka, to, co z dłoni nam zeszło. Nie spieszcie się. Róbcie to dokładnie, powoli. I znowu. Tutaj z ramienia, po wewnętrznej stronie przepychamy sobie do linii pachowej. Pociąg- możemy pociągnąć do brzucha. Część środkową do obojczyków, tylną do łopatki. Dobra. Ten zabieg trwał krócej niż wyglądałby normalnie w gabinecie. dwadzieścia minut to jest wystarczający czas, aby tę kończynę opracować. To jeszcze nie jest autodrenaż, w której pacjentka sama pomaga sobie ten obrzęk zmniejszyć. Natomiast tak jak widzicie, tutaj filozofii nie ma. Pamiętając o odpowiednim kierunku, odpowiednim tempie, sile i pozycji drenażowej. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękujemy. Serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. I tyle. I takim pozytywnym akcentem kończymy ten, ten materiał.